Witam Państwa, moi drodzy, specjalny filmik z okazji okrągłej liczby na TikToku, a także trochę na YouTubie. W tle macie plakat z Psiego Patrolu The Muwie część druga. Tych plakatów mam 4. I zaczynamy osiągnięcia od TikToka. 200 380 ops tysięcy na Sky. Pablo Turbo, który ma 301 subów. Lipa, który ma 262 suby. Magiczny Kijek, który ma 54 suby. Sky Zakochana, która ma 182 suby. Koperta Sport, która ma tylko 5 subów do setki. Sky Kinowa, prawie 40 subów. Ese Klasa z Tomkiem. Jeden sub i setka zrobiona. Koral i Sky, brakuje tylko dwóch subów do 10, słuchajcie.